Cześć! Pokażę Wam dzisiaj pięć modeli najczęściej stosowanych pił Silky. Najczęściej stosowanych przez wspinających się arborystów. Od najmniejszej do największej. Najczę- najmniejszą piłą z tego zestawu jest Gomtaro. To niewielka piła o prostym ostrzu. To jest jej główna cecha. Proste ostrze, niewielkie gabaryty, niewielka rączka, więc nie zajmuje dużo miejsca, dużo nie waży. Po przypięciu do, do uprzęży nie stanowi jakiejś niedogodności. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze nie są przekonani, jeżeli jeszcze, jeżeli pracujesz bez piły ręcznej, jeżeli nie kupowałeś jeszcze Silky, jeżeli zazwyczaj pracujesz pilarką na drzewie, to dobry początek. To jest piła, która jest najtańsza z tego całego zestawu, stanowi najmniejszy wydatek. No i jeżeli chciałbyś wkomponować do swojego sprzętu piłę ręczną, to może to być dobry pierwszy krok. Natomiast należy pamiętać, że jest to piła nieduża o prostym ostrzu, więc jest to piła do niedużych cięć, do cięcia gałęzi o niedużych średnicach. Wszystko co większe stanowi już dla tej piły większy problem. Powoduje, że cięcie trwa dłużej i generuje, konsumuje więcej energii. Następna piła to Zubat. Zubat to bardzo popularna piła i na rynku od bardzo dawna. No, co najmniej kilkanaście lat na pewno wspinający się arboryści stosują ją do prac pielęgnacyjnych. To samo jeżeli chodzi o rączkę. Bardzo obła, zgrabna rączka, jednak ostrze łukowato wygięte. Powoduje to, że wszystkie cięcia idą szybciej, łatwiej, łatwiej jest uciąć większą gałąź. Co więcej, tą piłę można zamówić w długości trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów, czyli to, co tutaj teraz przedstawiam, to trzysta trzydzieści milimetrów, więc można ją zamówić z naprawdę dużo dłuższym ostrzem, trzysta dziewięćdziesiąt milimetrów. Wtedy jest to duża piła z dużym ostrzem i małą rączką. To też powoduje pewne cechy, mianowicie przy dużym ostrzu i małej, zgrabnej obojrączce wydaje mi się, że może się częściej wyślizgiwać z ręki. Ale to moja taka osobista obserwacja. Pracowałem z Zubatem trzysta dziewięćdziesiąt co najmniej półtorej roku i wydaje mi się, że statystycznie dość często upuszczałem ją na ziemię. I to jest chyba rozwiązanie, czyli to samo duże ostrze, trzysta sześćdziesiąt milimetrów, O samo ostrze, duża, solidna, karbowana rączka z, os-, z ostrogą, także jeżeli chodzi o wyślizganie się, o wyślizgiwanie się z ręki, bardzo solidny chwyt. To jest piła, która przez ostatnie lata zdobywa bardzo, zdobyła bardzo dużą popularność dzięki właśnie swoim rozmiarom, końcówce umożliwiającej odcinanie drobniejszych gałęzi, zaostrzonej, zaostrzonej, zaostrzonej hakowatej końcówce. Także bardzo popularna piła Sugoi trzysta sześćdziesiąt, w zasadzie w tym momencie bestseller, jeśli chodzi o ręczne piły Silky. Jej większa siostra, również bardzo popularny wybór, Sugoi czterysta dziewięćdziesiąt. W zasadzie to samo, oprócz tego, że ostrze jest dużo dłuższe oraz pokrowiec jest prosty, czyli może to stanowić interesujący wybór dla wszystkich tych, który dra-, których drażni łukowato wygięty pokrowiec, który niejako zmusza nas do umiejscawiania go z prawej strony uprzęży. Jeżeli ktoś jest leworęczny, być może jeśli jesteś leworęczny, to, to dobry wybór dla Ciebie. Prosty pokrowiec, duża piła. Największa piła stosowana przez wspinających się arborystów w koronie, największa piła ręczna to Ibuki. Również duże trzysta dziewięćdziesiąt milimetrowe ostrze. Dużo grubsza blacha, dużo grubszy metal niż w poprzednich modelach. Również szerszy, piła dużo mniej wiotka, dużo sztywniejsza, cięższa przez to. Rączka dużo masywniejsza i większa, z największą ostrogą, czyli najmniejszą tendencją do wyślizgiwania się. Bardzo solidna piła. Myślę, że w wielu przypadkach może zastąpić w ogóle wciąganie pilarki na górę. Jeżeli wykonujesz dużo pielęgnacji, to jest to doskonały wybór. Jeżeli nie lubisz wciągać na górę piły do ucinania większych konarów martwych, martwego posuszu albo większych żywych konarów, które musisz akurat uciąć, to jest to może doskonałe rozwiązanie dla, dla tych, którzy lubią wspinać się na lekko, bez pilarki w ręku. Ibuki. Pięć modeli, najpopularniejszych, tak jak powiedziałem. Do każdego z nich można, jest dostępne zamienne ostrze w momencie, kiedy już czujecie, że jakość cięć słabnie, że wydajność tych pił słabnie, warto wymieniać ostrze. O piłach Sugoi, o piłach Silky na teleskopach opowiem w następnym odcinku. Wszystkie te modele dostępne od ręki. Drzewny ekspert kropka p l. Dzięki.